Jeżeli chodzi o powikłania po wypełniaczach, najczęściej one niestety są po operatorach, którymi są dziewczyny, które zajmują się taką kosmetyką bardziej. Nie znają kompletnie anatomii.
Ważne jest, żeby te zabiegi przeprowadzał lekarz.
To się dzieje w gabinecie kosmetycznym i te dziewczyny często gęsto nawet matury nie mają, a wypełniają usta i naprawdę ro- robią jakieś nie wiadomo jakie metamorfozy. One nie mają bladego pojęcia.
To jest w ogóle legalne? Cześć, witamy ponownie na kanale bartczyszyn kropka p l. Ze mną jest dziś doktor Aleksandra Bogocz.
Dzień dobry, dzień dobry, witam. <laughs>
Dzisiaj e, chcielibyśmy poruszyć kwestię wypełniaczy. Co to w ogóle jest? E, Z czym to się wiąże? Na czym to polega? E, Wypełniacze tkankowe, tak? Takie, takie hasło.
Tak, tak. Wypełniacze tkankowe. Teraz dziewięćdziesiąt procent wypełniaczy na rynku to jest kwas hialuronowy. On jest po prostu usieciowany. Dlatego, że tutaj troszeczkę wrócimy do podstaw. Każdy z nas produkuje kwas hialuronowy. Tylko ten, który jest produkowany w naszym organizmie, degraduje się w ciągu dwudziestu czterech godzin. A usieciowany, czyli syntetycznie produkowany kwas hialuronowy, który jest dodatkowo sieciowany jakimiś tam czynnikami, on degraduje się tak od pół roku do roku mniej więcej, w zależności od, od, od człowieka. I co nam daje to sieciowanie? Jakby to, to sieciowanie jest też w, w różnym stopniu, różne gęstości są tych kwasów hialuronowych, różne przeznaczenia. To wypełnia nasze tkanki. I bardzo dużo pacjentów bardzo boi się tych wypełniaczy, dlatego że
Wypełnia zmarszczki? Czy...
wypełnia się zmarszczki, chociaż niechętnie tak naprawdę.
Mhm.
Dlatego, że bardziej, jeżeli chodzi o wypełniacze, to ja to widzę w wyrównywaniu proporcji twarzy. Dlatego, że jeżeli spojrzymy na twarz i mamy do czynienia z problemem na przykład opadających tutaj chomików, ym, policzka i tak dalej, i my wypełnimy tutaj tą bruzd-, bruzdę nosowo-wargową, okej, ona będzie wypełniona, ale dalej tej poli-, ten policzek będzie płaski. To będzie średnio estetyczne po prostu.
Mhm.
I w momencie, kiedy jakby, mm, zadziałamy raczej na przyczynę tego chomika, czyli podniesiemy owal twarzy do góry, wypełnimy policzki delikatnie, czyli i to nie wypełnimy w sposób nienaturalny, dlatego że z wiekiem, e, nasze przedziały tłuszczowe, które normalnie jakby stanowią takie trochę rusztowanie, e, dla naszych tkanek miękkich twarzy, one się po prostu, one po prostu zanikają, one ulegają naturalnej degradacji i to jest niezależne od ilości tłuszczu na brzuszku, te, tak żeby to było jasne. E, po prostu, em, te przedziały tłuszczowe i one ulegają, e, obsuwaniu się, dlatego że nasze więzadła, e, twarzy się, em, gdzieś tam obluzowują i właśnie ten tłuszcz się degraduje. Więc jeżeli, y, Resorbuje się kość przede wszystkim z wiekiem. Także te nasze łuki jarzmowe, które czasami, jak jesteśmy młodzi, mamy piękne, zaznaczone, one też ulegają resorpcji, czyli ta kość też generalnie gdzieś tam zanika właśnie w, te, w tej projekcji takiej czołowej. Więc e, te policzki, one w pewnym momencie stają się zapadnięte i wszystko, co bez rusztowania, po prostu grawitacyjnie spada w dół. Więc chcemy tak naprawdę wypełniaczami wyrównać i przywrócić proporcje, które były kiedyś, albo po prostu je troszeczkę poprawić. Czasem jakaś asymetria, czasem dołożenie do bródki. Bródka generalnie jest game changerem. Naprawdę, naprawdę bródka jest czymś, co naprawdę większość z nas powinna mieć zrobione i nikt nie zauważy, że cokolwiek było po prostu tutaj zmieniane, a wygląd zmienia się naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni. Naprawdę robi efekt wow, a to jest kwestia dwóch, trzech iniekcji, dwadzieścia minut pracy i efekt jest po prostu spektakularny. Także naprawdę wypełniacze mają gigantyczny potencjał, są owiane naprawdę złą, złą sławą, ale umiejętne...
Ale powiedz o, powiedz o tej złej sławie, może że, przerywając, przerywając wypowiedź.
Okej.
Z czego to wynika? Z niewłaściwego podania, niewłaściwej diagnostyki?
Wypełniacze najczęściej kojarzą się z przepełnieniem, to znaczy z jakimiś obrzękami limfatycznymi, z tym takim efektem pillow face albo cat face, który niestety widzimy teraz w ostatnich czasach u gwiazd Hollywood, które gdzieś tam tylko pakują właśnie te, te, te wypełniacze, żeby wyglądać lepiej, a to już idzie w zupełnie drugą stronę. Teraz w dobie właśnie takiej estetyki bardzo subtelnej, takiej naturalnej, w, której, w nurcie której my właśnie tutaj działamy, no nie ma na to miejsca, bo po pierwsze znamy anatomię, znamy takie naturalne proporcje, widzimy pacjenta, badamy go i jakby staramy się sprostać oczekiwaniom, ale nigdy nie robimy czegoś na wyrost. Bo też nie obiecujemy pacjentom, że będą wyglądali nagle po prostu po jednym zabiegu jak Angelina Jolie, a delikatnie właśnie ulepszamy to, co jakby natura już pięknie stworzyła, tak? Jeżeli chodzi o powikłania po wypełniaczach, najczęściej one niestety są po operatorach, którymi są dziewczyny, które zajmują się taką kosmetyką bardziej. Nie znają kompletnie anatomii. Kompletnie. Pracują na niecertyfikowanych um, preparatach, nie mają pojęcia tak naprawdę, co robią.
Czyli ważne jest, żeby te zabiegi przeprowadzał lekarz. My jesteśmy lekarzami, to oczywiście, że odpowiemy w ten sposób, ale, ale nie tylko z tego powodu, prawda?
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak, dlatego że y, może dojść do jakiejś reakcji alergicznej, do zatkania naczynia. To się faktycznie zdarza, bo każdy jest inny, każda anatomia jest inna, ale my wiemy, co zrobić, żeby ten pacjent wyszedł zupełnie zdrowy do domu, żeby po prostu no, nic się takiego wielkiego nie wydarzyło. Natomiast jeżeli to się dzieje w gabinecie kosmetycznym i te dziewczyny często gęsto nawet matury nie mają, a wypełniają usta i naprawdę robią jakieś nie wiadomo jakie metamorfozy, one nie mają bladego pojęcia. O, nie.
To jest w ogóle legalne?
To jest średnio legalne, no ale to jest walka z wiatrakami. Naprawdę, bo to jest batalia, która trwa od dekad tak naprawdę i, i no, jesteśmy w takim ślepym zaułku i te dziewczyny dalej robią to, co robią i bez praktycznie żadnej konsekwencji.
Okej, a powiedz o tym, e, z, czy zdarza się tak, że e, zgłaszają się do ciebie pacjentki, które właśnie doświadczyły takiej, powiedzmy, nieprofesjonalnej procedury z zakresu medycyny estetycznej?
Niestety tak. Ym, jeszcze nie zdarzyło się, żeby przyszły za późno, że doszło do martwicy jakiejś e, części twarzy. Natomiast ym, bardzo często zdarzają się powikłania po ustach, jakaś migracja kwasu albo jakieś błędne podanie, jakby przesunięcie się powiedzmy takiego im- coś ala implantu ym, podskórnego e, i właśnie z zaburzeń albo drenażu limfatycznego, czyli gigantyczne obrzęki pod oczami, ym, albo właśnie gdzieś tam jakaś po prostu spłynięty kwas w, nie, <laughs> w zupełnie nie tym miejscu, albo właśnie z ucisku gdzieś tam na naczynie dochodzi do jakiejś, powiedzmy, niedokrwienia danego obszaru i po prostu ten kwas musimy szybko rozpuścić, dlatego że może dojść do nieodwracalnych ym, skutków.
Powiedzmy jeszcze na temat e, procedur związanych z wypełnianiem ust, z wypełnianiem, powiększaniem. E, jak ty się na to zapatrujesz? E, jak taka procedura wygląda? Czy warto iść w tym kierunku?
Mm, nie dla każdego. <laughs> To znaczy, ym, ja stawiam na naprawdę dokładną kwalifikację pacjenta. W momencie, kiedy kobieta ma już naprawdę pełne, ładne usta, ja bym tam nie dokładała, bo to będzie wyglądało sztucznie. I moje poczucie estetyki jest takie, żeby generalnie robiąc cokolwiek, ktoś, kto nas widzi na ulicy, nie zrobił jakiejś takiej miny, matko, ale została skrzywdzona, <laughs> tak? Ale ach, matko, jaki ona ma kaczy dziób. E, no bo, no bo to nie o to chodzi, to jakby to nie jest nasze poczucie estetyki. I to się dalej dzieje. Jakby to nie jest coś, co gdzieś tam kiedyś było, a w sensie te kacze dzioby i kiedyś po prostu
Kaczy dziób, czyli za dużo kwasu hialuronowego w wardze górnej, tak?
za dużo e, i troszeczkę inaczej podane. To znaczy mm, są też różne gęstości właśnie kwasów, tak jak powiedziałam, i te takie bardziej miękkie, te, na których się łatwiej pracuje, bardzo ciągną wo- wodę, więc się robi takie fluffy lips. One są takie bardziej z jednej strony nawilżone, z drugiej strony właśnie takie trochę napompowane. Em, można te same usta zrobić bardziej na płasko, czymś twardszym i po prostu usta będą w takiej projekcji właśnie poziomej, e, większe, a no nie, nie, nie będzie taki daszek odstawał, tak? Em, no i tak jak mówiłam, przepełnie, właśnie to, to, to przepełnienie, podanie zbyt dużej ilości, no też sprawia, że to, to gdzieś może migrować, gdzieś ten, no, te usta po prostu wyglądają nienaturalnie i to, tutaj nie idziemy w to. I bardzo dużo właśnie też kosmetyczek, kosmetologów, wypełniając tylko usta, nie zajmując się niczym innym, się ładuje ten kwas hialuronowy, dla- dlatego że wszystkie teraz dziewczyny młode mają usta zrobione, no to mm, ja, ja też pójdę. No i te kacze dzioby to po prostu to jest mm, Na porządku dziennym, na ulicy widzimy masę takich kobiet i w moim odczuciu takim estetycznym, no te dziewczyny są trochę skrzywdzone, natomiast też trzeba powiedzieć to głośno, że kobietom też się to podoba. I jest grupa pacjentek, które chcą mieć tak zwane Russian lips, czyli takie gigantyczne, przepełnione, im większe, tym lepsze. Nawet, nawet są kongresy dla właśnie kosmetologów, też lekarzy, na których są workshopy, różne szkolenia, które uczą właśnie tych operatorów, żeby robić jak największe, napompowane te usta, takie właśnie przepełnione, bo faktycznie jest klientela na to. I no nie, no to się kłóci z moim jakby poczuciem estetyki.
Mhm.
I raczej usta, jeżeli już są wskazania i są do, powiedzmy, zrobienia, wymodelowania, to to jest wisienka na torcie. Bo co z tego, że usta będą większe, ładniejsze, jak mamy zmarszczki, mamy cienie, mamy przebarwienia, ta skóra jest generalnie bardzo złej jakości. No, to nie jest medycyna estetyczna, którą ja chcę praktykować.
Powiedz jeszcze o tym, jak wygląda sam zabieg podania wypełniaczy. Też są jakieś strefy, okolice, jak to planujemy. Tradycyjnie zapytam o to, czy boli.
<laughs> To znaczy, te zabiegi też są raczej z tych szybkich, czyli tak myślę do pół godziny na jedną strefę, jeżeli chodzi o wolumetrię, to jest jak, jak najbardziej wystarczające. Czasem trochę dłużej w zależności od tego, jaka ilość tego kwasu jest używana, jakie strefy są dodatkowo robione.
Mhm.
Czyli tak, e, przychodzi pacjentka na, kons- na konsultację i pacjentki w pewnym wieku, albo pacjent, właśnie tak po czterdziestym roku życia mniej więcej, już, już zaczyna mieć ubytki gdzieś tam w obrębie policzków, skroni, szczególnie właśnie koło czterdziestego roku życia robi nam się tutaj taka troszeczkę trupia czaszka, to znaczy tutaj te doły skroniowe są bardziej z-, zaznaczone i naprawdę świetnym efektem takiego troszeczkę liftingu jest dodanie troszeczkę kwasu hialuronowego w, w, w tej okolicy, żeby troszeczkę wypełnić tą twarz.
Albo pacjent.
Ona staje się taka mniej koścista, takie, taka bardziej owalna i też troszeczkę unosi nam te tkanki. Tak samo tutaj e, środkowe piętro twarzy, e, policzki, one też wszystko pięknie dźwigają. E, linia żuchwy u kobiet jak najbardziej tak samo. E, uważam, że to jest bardzo estetyczne, żeby kobieta miała bardziej e, uwydatniony tutaj e, kąt żuchwy, wtedy podbródek jest mniej widoczny, e, wtedy chomik generalnie się ukrywa i tak jak um, kiedyś jeszcze wspominałam, bródka. Bródka to jest naprawdę game changer, <laughs> jeżeli chodzi o całą proporcję naszej twarzy, czy to w projekcji właśnie takiej bocznej, czy mm, patrząc en face, naprawdę bródka wydłuża, wysmukla, e, ukrywa podbródek, naprawdę pięknie wyrównuje proporcje. I te zabiegi są bez, no, znaczy bezbolesne. Mamy preparaty z lidokainą, czyli z, mm, z substancją znieczulającą. E, mamy też bez, natomiast nie jest to nie do przejścia. Wiadomo, że ten moment wkłucia jest nieprzyjemny, natomiast to trwa tak szybko i efekty są tak spektakularne, że, że warto, że, że warto i tych naprawdę pacjentek jest masa.
Że warto.
E, pacjentki są w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naprawdę zachwycone, zadowolone. Em, wiadomo, że zaraz po, po zabiegu ten kwas hialuronowy, on się jeszcze układa, czyli mamy obrzęk pozabiegowy. Też te pacjentki czasami wychodzą takie trochę skonster-, skonsternowane, bo no nie wiedzą, czy dokładnie tak będą wyglądały, czy nawet przy właśnie wypełnieniu jakimś zrobionym ust jest gi-, gigantyczny obrzęk, więc pacjentki są przestraszone, że one będą miały takie wielkie te usta, ale nie, obrzęk schodzi, y, sam preparat do miesiąca się układa, więc to wszystko jeszcze pięknie pracuje w naszych tkankach. To jest tak bardzo, em, biologicznie spójne z, z, z naszymi tkankami, że nie jesteśmy w stanie wyczuć później tego kwasu hialuronowego, jak on jest dobrze podany, e, czyli po prostu, nie wiem, masując sobie twarz, czy, czy gdzieś tam dotykając, po prostu nie czujemy tych, tych depozytów, nic nam się nie rusza, tak jakby sobie wyobrażamy jakiś implant podskórny, e, nic, no, nie ma prawa się tak za bardzo przesunąć, spłynąć, dlatego że pacjentki też się boją, że coś z policzków spłynie i będzie to nieestetycznie wyglądało. Jeżeli jest to dobrze, em, wykonane, jeżeli podajemy odpowiedni preparat do danej okolicy, jeżeli to jest wszystko dobra kwalifikacja, mm, dobrze właśnie dobrane preparaty, to nie ma prawa się nic zadziać.
Ola, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zachęcamy do zadawania pytań, zachęcamy do komentarzy i subskrybowania naszego kanału. Na, podczas następnego naszego spotkania porozmawiamy na temat mezoterapii.